Cześć, chciałam Wam dzisiaj pokazać komplet, jaki ostatnio zrobiłam. Wykonałam go z kolekcji od Laserowe Love Color Romance. Kiedyś kupiłam dwie kolekcje i tak leżały, leżały i postanowiłam zrobić z nich album. Zostały mi resztki, także nawet nie mam jak Wam pokazać, jak ta kolekcja wyglądała. No i z, ty, z tych dwóch zestawów powstała kartka i album. Może zaczniemy od kartki. Kartka jest formatu D L i to jest D L K pozioma. Bazę zrobiłam sama. I tak jak widzicie, są tutaj kwiaty z Famiranu. Kwiaty zrobiłam z wykrojnika od Agi Cebuli, z tej Melisy. Jest wstążeczka Old Fashion Ribbon. Trochę koronki. Ta koronka jest naprawdę bardzo ładna. I dużo elementów do wycięcia. I trochę listków z którejś z kolekcji od Scrap and Me. I tak wygląda karteczka. I z tyłu. I album zaczęłam robić już jakiś czas temu. I w sumie dopiero w niedzielę go skończyłam. Także to długo trwało, zanim skończyłam ten album. Album ma trzy karty, tak jak widzicie. Jest wymiarów dwadzieścia i pół na szesnaście i dwa i grzbiet ma tak około pięć i pół centymetra. Na okładce mamy trochę elementów do wycięcia. Staram się, żeby ta okładka jednak była w miarę płaska, żeby można było ewentualnie album wsunąć na przykład na regał z książkami. I tutaj mamy tekturkę od Tekturkowo. Tak się zastanawiam jeszcze, czy tutaj nie dodać jakiegoś napisu, ale w sumie y, można też tutaj takie zdjęcie okrągłe wkleić. Tam y, pod, pod te elementy. Także tak wygląda okładka. I tutaj też y, przejechałam radełkiem. Dobra. Y, I pierwsza strona okładkowa to jest y, kieszeń z folii. Y, I tutaj mamy zarówno maty i książeczki nieoklejone, białe. Tutaj jest stempelek od Little, Little Corner Design. Ja mam taki zestaw. Kiedyś, kiedyś kupiłam i, i używam. Mamy maty oklejone.
I, mat, i maty oklejone tak w połowie, ponieważ zostało mi sporo takich różnych ścinek i postanowiłam, że wykończę maty w taki sposób. Myślę, że jak dojdzie zdjęcie, to też to fajnie będzie wyglądało, a ja dzięki temu nie mam ścinek. I, i tak samo z, zrobiłam z książeczką. Też tutaj dwa paski nakleiłam. Oczywiście tutaj, jak przestemplowałam, że to niby zdjęcie pionowe, to oczywiście można wklejać zdjęcia poziome. Yy, tak mi się zastemplowało. <laughs> Nastemplowało. I mamy dwa tagi z kolekcji. I tutaj mamy kółeczka wzmacniające z Actiona. Tak się zastanawiam jeszcze, czy, czy nie dodać tutaj sznureczków do tych tagów. I tak, pierwsza strona to jest klapka ozdobiona dziurkaczem brzegowym. I to jest ten dziurkacz brzegowy z tej firmy. Ja go lubię, często go używam. No i daję radę z papierem dwustupięćdziesięciogramowym. I tak, pierwsza strona, tak jak mówiłam, to jest klapka. Tutaj nie naklejałam maty, bo można albo zdjęcie pionowe, albo poziome nakleić. Tutaj tylko ozdobiłam kwiatuszkiem. No i tutaj już jest mata i też ozdobiona kwiatkiem. Kolejna strona to są klapeczki w górę. Na zdjęcia te mniejsze, siedem i pół na dziesięć. I mamy też kieszeń. I znowu tutaj maty ozdobione resztkami. I mata biała. Także pewnie, pewnie to, to nie jest mój pomysł, żeby ozdabiać tak maty, ale yy, znaczy nie, nie ja to wymyśliłam, <laughs> no ale dzięki temu, tak jak mówiłam, nie będę miała tych, yy, tych resztek, które zostają zawsze i nie wiadomo, co później z nimi zrobić. Tutaj mamy naklejoną matę i też tak delikatnie przyozdobione. Pod to oczywiście można spokojnie zdjęcie wsunąć, wkleić. Tutaj już nie naklejałam maty, bo też no nie wiadomo, jakie tu zdjęcie będzie, czy poziome, czy pionowe. No i tutaj na dole mamy też matę. Tutaj mamy belly band i trzy maty. Oczywiście będzie można więcej tych zdjęć tutaj po, powkładać do kieszeni. I tutaj mamy taką stronę, yy, która się nazywa brama albo drzwi, i ona jest zamykana taką matą na magnes.
I tak wygląda ta mata. Tutaj już nic nie ozdabiałam. I w środku prezentuje się tak. E, tutaj też zmieści się zdjęcie albo w poziomie, albo w pionie. Po bokach mamy y, kieszonki z folijki i tutaj y, wsadziłam matę na zdjęcie siedem i pół na dziesięć i takiego taga. I z drugiej strony tak samo wygląda. Także pierwszy raz robiłam taką stronę i chyba w miarę mi wyszła. I ostatnia strona to jest, to jest klapeczka, na której jest książeczka. Te zamykania zrobiłam tym dziurkaczem, też z tej firmy. Chyba tym najmniejszym rozmiarem. I tak, na klapce mamy z wierzchu książeczkę na zdjęcia pionowe i klapka otwiera się w tą stronę. Tutaj mamy miejsce na zdjęcie, to też nie jest podklejone. I dwie klapeczki góra, dół na zdjęcia y, pionowe. I tutaj oczywiście jest miejsce na zdjęcie. I ostatnia strona jest pusta. W tle możecie słyszeć mego synka, jak się bawi. <laughs> E, Ostatnia strona jest pusta. Długo myślałam, czy dać coś tutaj na tą stronę, ale myślę, że tutaj już można nakleić zdjęcie większe, czyli dziesięć na piętnaście. Także, także jeszcze może coś wymyślę, chociaż, chociaż mi się podoba tak, jak jest. No i tak wygląda, tak wygląda album i kartka. Także dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi, mi się nawet, nawet podoba, chociaż rzadko kiedy jestem zadowolona ze swoich prac. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa!